Wybierz przenośny Wi-Fi, a smartfon otrzymasz w prezencie. Tylko w naszym salonie do wygrania trzydniowy pobyt w hotelu Gołębiewski w Karpaczu. Salon sieci Play w Podcieniach zaprasza. Ulica pierwszego Maja trzydzieści przez czterdzieści.
Play.
Weź wygodny kredyt gotówkowy w Banku Spółdzielczym w Zgierzu. Kwota kredytu do dziesięciokrotności dochodów netto, maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych. Niskie odsetki już od czterech i dziewięciu dziesiątych procent w stosunku rocznym. Gwarancja stałych, niskich rat. Okres spłaty do sześćdziesięciu miesięcy. Nie musisz posiadać rachunku w Banku Spółdzielczym w Zgierzu. Szybka decyzja kredytowa. Wstępna informacja już w piętnaście minut. Nie zwlekaj, przyjdź do placówek Banku Spółdzielczego w Zgierzu i porównaj ten kredyt z ofertami innych banków.
Jest poniedziałek, piątego października, Cezary Adamski. Witam po dłuższej nieobecności i zapraszam na pierwszy w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. A w dzisiejszych wydarzeniach powiemy o mieszkańcach ulicy Jagiełły, których zalewa przy każdych większych opadach czy roztopach. Posesję zalewa woda, a mieszkańców krew.
W momencie, kiedy jest deszcz kilka dni, no to jest problem wejścia do posesji, bo po prostu woda płynie całą mm, szerokością ulicy.
Pokażemy także laureatów ogólnopolskiego konkursu historyczno-literackiego z gimnazjum numer trzy, którym z kamerą towarzyszyliśmy w Warszawie.
Moja grupa dostała nagrodę za pracę Bieg Historii Pułków Chwały. Praca dotyczyła dwudziestego ósmego i trzydziestego pierwszego Pułków Strzelców Kaniowskich. Chcieliśmy nagrać, nakręcić ten materiał, ponieważ to były filmy i prezentacja multimedialna, ponieważ w naszym regionie, w Łodzi, w Białej i w Zgierzu jest bardzo wiele miejsc związanych właśnie ze Strzelcami Kaniowskimi. I to był cel tej pracy.
W miniony weekend mogliśmy się przyjrzeć zmaganiom amatorskich grup teatralnych. Słodko-Błękity, czyli Zgierskie Spotkania Małych Teatrów, to ogólnopolski festiwal teatralny o charakterze cyklicznym. Co roku gromadzi miłośników scenicznej awangardy, którzy poza wspaniałą grą aktorską otrzymują potężną dawkę treści skłaniających do refleksji.
Po raz dwudziesty pierwszy spotkały się teatry alternatywne z całej Polski, by zaprezentować tutejszej publiczności oraz jurorom swoje ostatnie dokonania sceniczne. Na deskach Miejskiego Ośrodka Kultury odbyło się siedem spektakli konkursowych, w których występowały mniej lub bardziej doświadczone grupy teatralne. Tematyka przedstawień była bardzo zróżnicowana. W jednym ze spektakli poruszono między innymi kwestię lokalnego patriotyzmu.
No, ten spektakl
Jest takim zbiorem naszych, naszych myśli, rozważań, powstawał przez bardzo długi czas poprzez rozmowy o tym temacie, jakim jest dla nas w ogóle taki rodzaj lokalnego patriotyzmu i jak my się czujemy w Goleniowie, co on dla nas znaczy, jednak z perspektywą tego, że, że gdzieś to miasto, z tego miasta wyjedziemy. Czyli czy, i teraz pojawiają się takie pytania, czy to miasto jakoś nam, w nas zostanie, co to miasto w nas zostawi, czy te przeżycia te młodości, jakie one będą i no i też temat, i temat rodziny związany z tym lokalnym patriotyzmem tutaj jest ważny, czyli tego korzeni, przodków, korzeni i tak dalej.
To był po prostu świat przedstawiony przed nas. To jest czterech mężczyzn, których coś cały czas uwiera i cały czas się coś z czymś borykają i są to cztery formy mężczyzn, gdzie ta forma burzy się i wychodzi z nich w jakiegoś sposobu prawda, więc to jest o wychodzeniu prawdy z człowieka, wychodzeniu z jakiejś skorupki i z formy, więc to jest może o tym, a, a nie o jakimś tam wielkim przesłaniu typu kochajmy się wszyscy lub świat jest zły. No nie.
Artyści cenią sobie przede wszystkim możliwość obcowania z innymi przedstawicielami świata teatru, aktorami, reżyserami, specjalistami od mowy scenicznej. Podczas zgierskiej imprezy ważne jest wieczorne omówienie występów, w trakcie których dyskusje nie mają końca. W ten sposób rodzą się przyjaźnie, rośnie doświadczenie młodych artystów, zwiększa się ich świadomość sceniczna. W spotkaniach uczestniczyła także spora garstka publiczności. Jeszcze się nigdy nie zdarzyło, aby aktorzy grali dla pustych krzeseł.
To są zgierskie spotkania małych teatrów, czyli takiej alternatywy i kameralnych rzeczy, których nie można zobaczyć w teatrze e, takim. E, To są też profesjonalne teatry, ale w teatrze instytucjonalnym, o tak bym powiedział. W związku z tym miłośnicy teatru i, i, i jakichś awangardowych, e, awangardowego podejścia do, do, do materii są zainteresowani tym i, i pojawiają się tutaj. Czasami jest ich więcej, czasami mniej, ale no od tych dwudziestu jeden lat publiczność dopisuje.
W tej edycji spotkań pierwsze miejsce przypadło grupie teatralnej Brama z Goleniowa, działającemu w ramach Stowarzyszenia Edukacyjno-Społeczno-Kulturalnego za spektakl Fakeryzm. Trzeba podkreślić, że impreza była bardzo dobrze zorganizowana, a scena na strychu oddawała wyjątkowy klimat tego wydarzenia.
Z kominiarzami uzgodniłem, że o godzinie osiemnastej rozpoczynamy drugą turę obrad.
Nieutwardzona, bez asfaltu, do tego brak odwodnienia. Tak wygląda ulica Jagiełły na Krzywiu, której remont miejscy urzędnicy obiecują od lat i na obietnicach się kończy. Mieszkańcy walczą o położenie nawierzchni od blisko dziesięciu lat. Tymczasem woda jak zalewała, tak zalewa ich posesje, a remontom zniszczonych domów nie ma końca. Emila Okupska.
Ulica położona w mieście, a wygląda gorzej niż niejedna wiejska droga. Tak mieszkańcy Jagiełły w Zgierzu określają ulicę, przy której mieszkają. A przede wszystkim są zbulwersowani stanem nawierzchni. Ubolewają nad brakiem asfaltu, do tego położenia ulicy. Niestety znajduje się ona w jednym z najniższych punktów tej dzielnicy, co sprawia, że większe opady deszczu czy wiosenne roztopy powodują zalania posesji.
Mój budynek jest usytuowany w dole, Jagiełły zakręca w górę pod, do Zawiszy i ta cała woda spływała zawsze do mnie, do domu, yy, niszczone parkany, niszczone chodniczki, wszystko. No więc yy, o ten kawałek asfaltu też była walka około dwudziestu lat i tam są założone studzienki, yy, trzy studzienki, które zbierają wodę deszczową. Jest sam przetestowane, że tak na pół godziny ulewy starczy. Tylko że tu powiedziała pani, że, że jakie tu są bolączki. Tutaj dalej na tym odcinku powinny być założone jeszcze dalej studzienki odpływowe.
W momencie, kiedy jest deszcz kilka dni, no to jest problem wejścia do posesji, bo po prostu woda płynie całą mm, szerokością ulicy i wyjście z samochodu, już nie mówię o tym, żeby przyjść z dzieckiem y, <clears throat> gdzieś z miasta czy coś, tylko wyjście z samochodu i wzięcie dziecka, no to trzeba samemu wejść w wodę i po prostu w tej wodzie brodzić, bo no, z całej ulicy woda spływa, jesteśmy tu najniższym punktem w zasadzie tu całego osiedla, więc woda spływa z całego osiedla praktycznie do nas.
Zgierzanie z tej ulicy czują się pokrzywdzeni i nie kryją rozgoryczenia, bo chociaż remontu doczekała się znajdująca w pobliżu ulica Zawiszy czy Letnia, to ta ich wciąż pomijana jest przez zgierski magistrat.
Dla wszystkich są pieniądze, tylko tutaj dla nas nie ma. Prezydent Sokół też sobie wybudował drogę, sam dla siebie. Głogowa jest zrobiona dla sześciu mieszkańców, a my tutaj mamy dwadzieścia jeden budynków. dwadzieścia jeden budynków, nie ma jednej pustej działki. Ludzie się starzeją, no przecież kurczę, nikt nie ma tyle siły, żeby bez przerwy robić wkoło tego domu. No, są budynki odnawiane, malowane, no tak jak u nas ten siding, no jak to wszystko wygląda.
O zmianach na Jagiełły rozpisywał się również w dwa tysiące ósmym nieistniejący już ilustrowany tygodnik Zgierski, w którym ówczesne władze zapowiadały, że ta ulica znajduje się w wieloletnim planie inwestycyjnym miasta i jej naprawa będzie realizowana w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego. Chociaż minęło już tyle lat, sytuacja na tej drodze się nie zmieniła. Zgierzanie postanowili wziąć sprawę w swoje ręce. To jednak wciąż bezskutecznie. Mimo licznych interwencji sytuacja nie uległa zmianie.
Pomimo iż mamy wszystkie media w ulicy i wszystkie media były budowane przy współudziale finansowym mieszkańców, bój o drogę toczymy od dwa tysiące czwartego roku, czyli mamy już przeszło jedenaście lat.
I ciągle jesteśmy spychani.
Warunki są po prostu uwłaczające, bo zarówno yy, powiedzmy ani nie ma jak przejechać, nie ma jak przejść. W okresie, w okresie zimowym tak naprawdę cały grunt tutaj jest podmokły, w związku z powyższym brniemy po prostu zwyczajnie w błocie. W okresie letnim z kolei tak naprawdę też nie ma warunku do tego, żeby funkcjonować, ze względu na to, że otwierając okna, cały kurz, który się tak naprawdę unosi podczas przejazdu aut jednego, drugiego bądź trzeciego, dostaje się do domu, tak? Więc tak naprawdę, tak naprawdę to wszystko też wpływa na to, w jaki sposób możemy sobie tutaj żyć, oddychać, jak możemy dopuścić na przykład do tego, żeby dzieci się również też bawiły w takich warunkach. To jest wszystko naprawdę uwłaczające na dwudziesty pierwszy wiek, będąc w mieście tak naprawdę, a nie na wsi.
Mieszkańcy Jagiełły uważają, że komfort ich życia poprawiłoby przede wszystkim powstanie systemu odwodnienia, a wraz z rozpoczęciem takich prac uważają, że władze miasta powinny zadbać o nową nawierzchnię. Do sprawy mieszkańców z tej ulicy powrócimy w najbliższym Zgierskim Patrolu.
Na szczęście nie samymi problemami Zgierz żyje i mamy także możliwość pochwalić się sukcesami. Uczniowie z gimnazjum numer trzy, ich nauczyciele i rodzice mają powody do dumy. Dzięki swojej aktywności i kreatywności zwyciężyli w konkursie historyczno-literackim. Zostali zaproszeni do Warszawy, gdzie czekało na nich wiele atrakcji i nagród. Między innymi mogli spotkać się z córką generała Andersa i uczestniczyć w wykładach historycznych. Z kamerą w wyprawie do stolicy towarzyszył im Rafał Woźniak.
Uczniowie z gimnazjum numer trzy z oddziałem integracyjnym imienia Adama Mickiewicza w Zgierzu zawitali do stolicy. Nie bez powodu, ponieważ wygrali prestiżowy ogólnopolski konkurs historyczno-literacki organizowany przez Fundację Ostoja przy Wiśle Pamięć Nieustająca. Zadaniem uczniów było przedstawienie historii regionu w powiązaniu z ważnym miejscem o charakterze patriotycznym. Jedną z wyróżnionych prac była prezentacja multimedialna Bieg historii Pułków Chwały o dwudziestym ósmym i trzydziestym pierwszym Pułku Strzelców Kaniowskich.
Moja grupa dostała nagrodę za pracę Bieg Historii Pułków Chwały. Praca dotyczyła dwudziestego ósmego i trzydziestego pierwszego Pułków Strzelców Kaniowskich. Chcieliśmy nagrać, nakręcić ten materiał, ponieważ to były filmy i prezentacja multimedialna, ponieważ w naszym regionie, w Łodzi, w Białej i w Zgierzu jest bardzo wiele miejsc związanych właśnie ze Strzelcami Kaniowskimi. I to był cel tej pracy.
Ideą konkursu było to, aby łączyć przeszłość ze współczesnością i zainspirować młodzież do zagłębienia się w historię regionu ostatnich stu lat. I to się na pewno udało.
Tak, poznałem tą historię i w następnym, w następnym, w następnej edycji, edycji tego konkursu na pewno będę brał udział. Już nauczyciele i my, uczniowie, też szykujemy sobie temat, na, temat prac Na pewno, na pewno będzie to audycja, może będzie prezentacja. Mamy na oku słynnego zgierskiego artystę malarza Jerzego Wieczorka.
Dwa miesiące potrzebne było na zbieranie materiałów i opracowanie ich, ale było warto. Daje to przekaz innym uczniom, że jak się chce, to można osiągnąć naprawdę wiele.
Ten konkurs otwiera nam wiele dróg, a przede wszystkim pokazuje dzieciom, młodzieży, że Zgierz to jest takie samo miejsce jak Warszawa i że tutaj w Warszawie spotkali się naprawdę uczniowie z różnych miejsc Polski i oni są tacy sami. Wszyscy są tacy sami, jeśli tylko włożą siłę i swoją inteligencję, możliwości w przygotowanie prac do konkursu i w rozwijanie swoich umiejętności.
Wygrać wcale nie było łatwo, ponieważ na konkurs wpłynęło ponad pięćset prac. Gimnazjaliści stanęli na wysokości zadania i pokazali się z bardzo dobrej strony. Uczniowie w Warszawie mogli zobaczyć także uroczystą zmianę warty przed grobem nieznanego żołnierza, a tam również mogli się spotkać z wnuczką generała Andersa oraz uczestniczyć w bardzo pouczającym spotkaniu z kombatantami. Uczestnicy tego wydarzenia na pewno zapamiętają ten dzień na długo, a przy okazji dostarczono im dużą dawkę historii.
Koncerty, wykłady, wystawa czy projekcja filmowa. Tak Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce obchodziło swój jubileusz. A wszystko to w zgierskim mieście tkaczy. Zatem na wyciągnięcie ręki mieszkańcy naszego miasta przez dwa weekendowe dni mieli okazję do obcowania z żydowską kulturą.
Wydarzenie miało na celu pokazać, w jaki sposób Żydzi celebrują ważne dla swojej społeczności święta, jak się modlą, co jedzą i czego uczą swoich dzieci. Świętowanie jubileuszu rozpoczęto od wernisażu wystawy Piotra Piluka, Ślady obecności, żydowskie dziedzictwo kulturowe regionu łódzkiego. Wernisaż był połączony z prelekcją i projekcją filmu o mieście tkaczy. Wystawa stanowiła zbiór fotografii dokumentujących materialne dziedzictwo kultury żydowskiej w województwie łódzkim. Autor wykonywał fotografie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Wystawa przedstawia zachowane do dzisiaj materialne ślady kultury żydowskiej na terenie centralnej Polski, czyli w sensie administracyjnym województwa łódzkiego. Najciekawsze obiekty znajdują się w samej Łodzi, co myślę, że dla mieszkańców tej, tej części Polski nie jest specjalną tajemnicą. Natomiast cały szereg też dosyć interesujących obiektów jest poza Łodzią, w mniejszych miastach. To są też obiekty, które nie są związane tylko i wyłącznie z tą tradycyjną kulturą żydowską, jak synagogi czy cmentarze, ale także na przykład charakterystyczne dla tego regionu obiekty przemysłowe, czy wille, czy obiekty o charakterze mieszkaniowym projektowane przez żydowskich architektów.
Te zdjęcia pokazują kilka miast, które gdzieś tutaj w pobliżu.
A jaki to ma charakter, możecie Państwo przyjść, zobaczyć. Ważne dla nas też jest to, żeby tutaj każda kultura mogła odnaleźć się. Żydzi stanowili tą grupę, która po tysiąc osiemset trzydziestym roku wnosiła tutaj duże ożywienie.
Autor wernisażu ma do niektórych zdjęć sentymentalny stosunek.
Do jednej fotografii, na, która jest na tej wystawie, która jest fragmentem dużo większej do, dokumentacji, mam szczególny stosunek. To jest fotografia, która przedstawia Wielką Synagogę w Piotrkowie. Obecnie mieści się tam biblioteka, która została zorganizowana po remoncie obiektu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Ponieważ po wojnie w Piotrkowie mieszkała bardzo mała grupa Żydów, która w kolejnych latach właściwie znikła zupełnie z miasta, więc nie ma potrzeby, żeby tam działała synagoga w tym tradycyjnym kształcie. Natomiast jest to w ogóle jedna z ciekawszych synagog w Polsce, a na pewno najciekawsza na terenie województwa łódzkiego. Także ten obiekt, tym bardziej, że w ogóle Piotrków jest ładnym miastem, polecam Państwa uwadze.
W niedzielę odbyła się projekcja filmu Zbigniewa Chmielewskiego Twarz Anioła oraz spotkanie z Rafałem Dajborem, aktorem, dziennikarzem i absolwentem studia aktorskiego przy Teatrze Żydowskim. Przybyli goście chętnie uczestniczyli w tych szczególnych dla kultury żydowskiej wydarzeniach.
W naszym wieku to już się wie trochę o tej kulturze, więc bardzo przyjemnie sobie przypomnieć.
Nas interesuje wszystko to, co ciekawego się dzieje w Zgierzu. I w Domu Tkaczy też.
Chodziłyśmy na uniwersytet, to były różne, y, kultura różnych narodów. Były, byli Cyganie, byli Arabi, <laughs> islamiści. No były, były ciekawe. No i teraz tak za, za ciosem chodzimy jeszcze na wszystkie występy i oglądamy.
Miasto Tkaczy jest niezwykle interesującym miejscem, w którym spotyka się historia przemysłu z wielokulturowością miasta i regionu, co podkreślał sam Artur Hoffman, przewodniczący zarządu Głównego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Dwa dni obchodów jubileuszu zwieńczył koncert pod tytułem Muzyka klezmerska zespołu Jedyne Takie Trio.
Jesień kojarzy nam się zazwyczaj z coraz krótszymi dniami, deszczem i chłodem, a co najważniejsze przypomina, że gorące i beztroskie dni lata za nami. Jest jednak sposób na to, aby tę porę roku wykorzystać do zrealizowania planów, które podczas upalnego lata odkładaliśmy na bok. Może być to na przykład zrobienie porządku w szafach, a przy okazji wsparcie potrzebujących.
Chociaż weekendowe wysokie temperatury nie wskazują, że nadeszła już jesień, to jednak z każdym dniem będzie robiło się chłodniej. A co za tym idzie, będziemy musieli zadbać o zmianę garderoby na cieplejszą. Jednak wśród mieszkańców naszego miasta są osoby, których nie stać na ciepłe kurtki, swetry czy kołdry. Na szczęście są i tacy zgierzanie, którzy chcą im pomóc. Między innymi przez kolejną już edycję akcji Przewietrz szafę, idzie zima. Dzięki temu i my sami poprzez oddanie rzeczy, w których już nie chodzimy czy nie używamy, możemy w bardzo prosty sposób wspomóc tych najbardziej potrzebujących.
Praktycznie wszystko to, co już im jest niepotrzebne, a innym może się przydać, czyli od odzieży poprzez rzeczy związane z pościelami, takie rzeczy, nawet, nawet rzeczy do kuchni związane z, ze szklankami, kubkami, naczyniami, bo takie rzeczy też ulegają zniszczeniu i, i, i to są rzeczy, które, o które ludzie bardzo proszą.
Mile widziane są również ubrania dla dzieci, koce czy poduszki. Warto jednak zapamiętać, że rzeczy, które przynosimy, nie powinny być zniszczone, a byłoby dobrze, żeby były w takim stanie, w jakim sami chcielibyśmy je otrzymać. Dary dla najuboższych zgierzan można przynosić do biura poselskiego.
Poniedziałki, wtorki od godziny dziewiątej do siedemnastej zapraszamy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek od dziewiątej do piętnastej. Można umówić się również telefonicznie tutaj do biura. Jesteśmy w stanie przy jakiejś większej ilości, były takie sytuacje, możemy odebrać od konkretnej osoby. No ze względu na aktualny okres gorący, można się z nami umówić, żeby na pewno sto procent ktoś był w biurze.
Zebrane rzeczy trafią między innymi do od niedawna czynnego Towarzystwa Brata Alberta. Z kolei ta placówka mieści się przy placu Jana Pawła jedenaście przez trzynaście, otwarta jest w każdy wtorek i czwartek od dziesiątej do piętnastej.
Informacją o wietrzeniu szaf kończymy dzisiejsze wydarzenia. Już za chwilę zapraszam w imieniu Rafała Woźniaka na reportaż o zgierskich gimnazjalistach, którzy odnieśli sukces w ogólnopolskim konkursie historyczno-literackim. Zachęcam także do śledzenia naszych programów w internecie poprzez naszą stronę, serwis YouTube oraz Facebooka. Na kolejny serwis zapraszam natomiast już w najbliższą środę. Spotka się z Państwem Emila Okupska. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.